Podróżować można na wiele sposobów: samochodem, hulajnogą, rowerem. Jednak najczęściej wybieramy komunikację miejską. Duży wybór linii autobusowych i tramwajowych, a czasem i wiele przystanków o tej samej nazwie mogą być niezrozumiałe dla nowych mieszkańców miasta, a w szczególności dla studentów, którzy od października rozpoczną nowy rok akademicki w Poznaniu. Dlatego w tym odcinku przychodzimy do Was z pomocą.
Na liniach organizowanych przez Zarząd Transportu Miejskiego w Poznaniu podróże można opłacać na trzy sposoby. Używając imiennej karty PEKA, na której można zapisać bilet okresowy lub korzystać z tzw. T-portmonetki. Korzystając z karty PEKA na okaziciela płaci się z tzw. T-portmonetki za liczbę przejechanych przystanków niezależnie od czasu podróży. Ostatnim sposobem jest korzystanie z jednorazowych lub krótkookresowych biletów czasowych w formie papierowej lub kasowanych przy pomocy aplikacji. Poznańskim studentom przysługuje ulga 50% na przejazdy komunikacją miejską, wystarczy mieć ważną legitymację studencką. Wybierając tę portmonetkę na karcie PEKA, czyli tak zwany bilet przystankowy, płaci się tylko za liczbę przejechanych przystanków niezależnie od czasu podróży. Za przystanki płaci się poprzez przyłożenie karty PEKA do czytnika przy wejściu i przed wyjściem z pojazdu. Cena za kolejne przystanki maleje wraz z długością podróży. Bilety okresowe to oferta dla osób często korzystających z transportu miejskiego. Żeby kupić bilet okresowy, trzeba posiadać imienną kartę PEKA lub elektroniczną legitymację studencką aktywowaną w systemie PEKA, na której ten bilet jest zapisywany. Szczegółowe informacje dotyczące sposobu wyrabiania karty PEKA znajdują się na portalu www.peka.poznan.pl. Przy kupowaniu biletów okresowych ważna jest wiedza na temat stref, w których one obowiązują. Studenci mieszkający na terenie Poznania będą najpewniej poruszać się na terenie strefy A, która obejmuje cały Poznań. Jeżeli jednak zamieszkują miejscowość pod Poznaniem, będą potrzebowali biletów pozwalających na przemieszczanie się do strefy B lub C. Mapę określającą strefy taryfowe można znaleźć na stronie ZTM. Bilety jednorazowe przydadzą się przede wszystkim osobom, które rzadko korzystają z transportu publicznego. Wszystkie bilety jednorazowe i krótkookresowe można zakupić zarówno w formie papierowej oraz za pośrednictwem aplikacji. Jeśli jest ładna pogoda, to warto wypożyczyć rowery czy hulajnogi. Aby skorzystać z poznańskiego roweru miejskiego, wystarczy ściągnąć aplikację o tej nazwie i zarejestrować się. Opłata inicjalna wynosi 20 zł.
Do 20 minuty przejazd rowerem nic nie kosztuje, a od 21 minuty jedynie 2 zł. Nie zapominajmy również o elektrycznych hulajnogach. Żeby je wypożyczyć, wystarczy zainstalować bezpłatną aplikację Lime. Rozpoczęcie jazdy kosztuje 2 zł, a 50 groszy każda kolejna minuta.
Jak widzicie, jest wiele opcji poruszania się komunikacją miejską w Poznaniu. Choć na początku nie jest łatwo, to nie warto się załamywać.